Ceną sugerowaną.
Witam, niedziela. piątego maja, jak dobrze pamiętam, jak dobrze mówię. Burza jest, czasami deszcz. Zaczyna kropieć. Burza, ja robię dach. No to proszę zobaczyć, zapytam jeszcze. Kurde, deszcz. Muszę coś się pytać. Ale ja tak samo. Bo zaczyna padać.
Ty mówią o M G, bo teraz elektrycznego M G cztery
Widzicie, tak to wygląda.
i to od ręki. Umów się u dealera M G już dziś.
Tu niech będzie, się nic nie staje, jak to będzie.
Liczba aut w ofercie ograniczona. Szczegóły na m g motor kropka p l.
To jest
Słyszysz?
to.
Tak budzi się ranek
Krętarkę, a to jest przyklejone jakieś i tyle.
Nowa świeżo parona kawa Fresh Corner na stacjach M O L.
Tu nie będzie, bo to jest tak. Dobra, widzimy się potem. Dobrze, że jest dach. Coś taki. Opada. dziewiętnasta dwadzieścia sześć. Pół do ósmej znowu. Wczoraj skończyłem pracować. No już wam powiem tak. Szczerze, wczoraj skończyłem pracować. No się trochę wysypał. Wczoraj skończyłem pracować o godzinie. No była dwudziesta. Ja zajechałem do domu, to już była praktycznie dwudziesta pierwsza. Tak. Wczoraj ja zajechałem do domu, to już była godzina dwudziesta pierwsza praktycznie. Ale tak. Wczoraj co zrobiliśmy? Wczoraj mm, założyliśmy tak płyty. Wszystkie. I no, tą przesunąłem i tą założyłem jeszcze. I papę jeszcze położyliśmy. Posprzątaliśmy jeszcze dzisiaj. I tak to wygląda. I co, widzowie? W dzisiejszym odcinku to by było na tyle. Pójdę coś zjeść do domu. Kolejny dzień. Witam, mamy kolejny dzień. Godzina dziewiętnasta dwadzieścia cztery. To jest czwartek. Dobrze mówię? Tak, czwartek. Czwartek. Muszę to schować i tak. Podlałem tu warzywka. Wszystkie. Miętę, maliny, wszystko. Dawaj, gdzie jest na poli schodzić. Chwasty. Tu nie, potem nie będę chodził za bardzo. Powiem wam tak. Ym, tu. Czy słonecznik urośnie? Nie wiem. Myślę, może, że urośnie. A potem nikt nie będzie chodził, to może urośnie. Bo to się robiło, to to się chodziło, tak? A to tak to wygląda. Mamy czwartek. I tak. Na dzisiaj był plan taki, żeby to zakryć, żeby to zakryć, tą ściankę.
Paletami udało się, dwie palety udało się położyć. Udało się jeszcze tak wstawić ten słupek. O, ten słupek. Udało się wstawić grubą kantówę. siedem na siedem. dwa metry. dwa i pół metra chyba. siedem na siedem. Gruba kantuwa. I na tym będą się opierały drzwi. Chciałem wziąć od dziadka drzwi, ale dziadek powiedział, że jak będzie jeszcze, to mogą się rozwalić. Są pokojowe. Łaty są na drzwi. Łaty będą dwumetrowe. Łaty była czterometrowa, bo są czterometrowe, ale drzwi będą dwumetrowe. Czyli gdzieś tak jest sto dziewięćdziesiąt, ale będą podniesione gdzieś tak, myślę. Zobaczymy sobie. Co to Olpi. O. Pelargonię kolejną z dziewięćset tam była. Tu jest. I co? Pomalowane to. Tu są pomalowane. Zacieki są, bo jak to malowałem, to musiał zlecieć. To jeszcze może nie jest tak idealnie zrobione, bo wiadomo, coś innego. To, to zacząłem robić, to, to zaczął robić drzwi. Na to zacząłem robić, ale bateria padła. I teraz powiecie, że, że to oblałem, tak, oblałem wodą. Bo to podałem i wodą, tu wziąłem, ale dobra. I tak zaraz powiecie, że to brzydko wygląda, bo to jest wyżej, tu jest niżej, ale dobra. Co miałem na to jeszcze zakładać klapkę, deskę, nie opłacało mi się. By to jeszcze może gorzej wyglądało, może by było równiej, ale by gorzej wyglądało. Tak też może być. Jeszcze to będzie pomalowane i co? Bo jeszcze farba tam jest. Yy, I co? No i to jest plan taki, żeby to zakryć do końca, chociaż jak mi się uda do końca, to zakryć. Tata będzie robił może drzwi, jak mi się uda jutro. Chyba tylko, że z bratem chyba będzie na piłkę. To najwyżej sam będę zrobię. To na pewno zrobię to i to. A jak tata przyjdzie, przyjdzie, to najwyżej drzwi. Bo jest na to, zobaczymy. Już jest taki plan, żeby to jest jeszcze stabilne. O. Ale delikatnie się buja. I tak. To nawet nie patrzyłem. Jak założyłem babę, to nawet nie patrzałem. To mogliśmy więcej wypuścić, ale dobra.
To mogliśmy tu więcej wypuścić. No ale z tyłu ja płyt nie zakładałem, tylko tata. Ja wziąłem, założyłem pierwszą i drugą płytę. I tata tu zrobił docinki z tyłu. Tu jest więcej papy. Papy więcej tu jest, czyli to jest ok. To jest przybite chociaż na jednym gwoździu, już trzy trzymało, bo też rozładowanie nie mieliśmy gwoździ, tak przybiliśmy. Tu, a to jest to dobra. Mogliśmy tu więcej wpuścić, ale dobra. Ja, to by mieli robić jeszcze dłużej, to by jeszcze więcej czasu co zajęło i tak dalej, i tak dalej. W sumie papy tam mieliśmy, czyli mogliśmy wypuścić. Papy tam mieliśmy, to dużo, mogliśmy wypuścić, ale dobra. Co tu by teraz zrobić? Tu miałem zamykać to. Woda myślę, że nie poleci do środka, nie powinna. Bo jak będzie padać, to tu będzie zalatywała. W sumie zaraz mogę zobaczyć, bo mnie to ciekawi. Tylko wezmę trochę tu wodę. I jestem w sumie ciekawy, jak to ona poleci. Tam jest jedna mała dziurka, a tam na końcu. To trzeba ją zalepić, bo papa była dziurawa. Tylko teraz tak, jedną ręką, czy to dam radę zrobić? Postaram się, ale to mi się uda. Tylko się nie śmiejcie. Powiem wam tak, że jest dobrze. Nie leci do środka, może delikatnie, ale patrzcie na to. Musi nam przełożyć konewkę. To odwrotnie tak. O, patrzcie. Wlałem się jeszcze. O tu. Jest dobrze. Cały mokry jestem, ale próbę przeszło. Będę chciał jeszcze tutaj deski wziąć. Kurde, mokry. Deskę wziąć. Tu albo między tym. Bo wcześniej plan był tak zrobić, ale może się nie udało. Papy za mało wystawiliśmy. Powiem, moja wina, nie przyznam się. Moja, nasza wina.
Ale jak tam deski nie uda mi się wystawić, to ją wezmę. O kurwa, ała, zajebałem. Przepraszam, ale zajebałem to, ała. Ała, w głowę zajebałem. Ała, kurwa. A jak nie, to tu wezmę. Deskę lepiej by była albo w środku, albo na zewnątrz by było dobrze. Ale głowa mi boli, bo zajebałem oczywiście. Chuj, to niech leży. Nawet oderwę. Drzwi się po, po, dobra, chuj. Bezpieczeństwo najważniejsze. Jak to się mówi. O, tu wezmę deskę. O, tak. Tu. To utnę. Tu. I tu. I wtedy ten pawiak to tu będzie się zagnie najwyżej. I potem i deska będzie leciała. A jak nie, to tam się coś podłoży. Jest taki plan. A jak nie, to w środku najwyżej. To już w sumie zobaczymy. Będziemy myśleć, jak będziemy robić. Ja na razie jadę do domu. Do usłyszenia, cześć. Mamy sobotę. Witam. Sobota, godzina osiemnasta, która? Godzina osiemnasta dwanaście, trzynaście, coś koło tego. I co? Na dzisiaj skończyłem robić. <coughs> Przepraszam. Skończyłem robić, jak mówię. Tu wszystko ładniutko jest zrobione. Wszystko ładnie. Może jedno zrobić z tyłu, to jeszcze zasłonić. Z tyłu muszę tam zasłonić, ale to tam się nie spieszy z tym jak na razie. Się zrobi na spokojnie. Wszystko jest podlane. Yy, co jeszcze? Trochę tu śmieci zostało wywiezione. Znaczy, działa trochę, tam będzie do dziadka. <coughs> Też mogę wziąć do domku. Właśnie. Jak dzisiaj kupiłem zamykanie, to teraz jak, jak jest zamykanie, to można do środka chować narzędzia. Mm, od razu zamknę tu, żeby tu nikt nie wpadł albo coś.
Dobra, może być. Mm. I co to jest tu? Prawie. O, to jest. I tak. Drzwi. Co wam powiem na temat drzwi? Że miałem dziadka wziąć drzwi, bo były załatwione. Mówiłem wcześniej czy nie? sto dziewięćdziesiąt dwa metry na sto dwa. Czyli one by były ciut wyżej gdzieś dotąd, ale znowu, że no właśnie. Nie, bo mieliśmy z desek zrobić, ale dziadek miał akurat takie drzwi, więc tak to wyszło, że wzięliśmy to. Baterię wezmę, żeby podładować to. Tu dzisiaj dużo nie wypiłem, ale dobra. Albo może zostać w sumie. O, ładnie, elegancko. Mm. Dzisiaj fajnie kończę wcześniej. Drzwi będą pomalowane, ale to farbą olejną będą musiały być pomalowane. Mm. Pyk, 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 pyk. Co widzowie, w dzisiejszym odcinku to już by było na tyle. Więc dziękuję bardzo za uwagę i widzimy się w kol-, w kolejnym odcinku. Ten odcinek taki króciutki może. Za bardzo może nie pokazałem, jak robiłem dach z boki, ale tak to wyszło. Więc do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć.